Mogę ci? Dobra. Tak, tak, tak.
Ale, ale to nie, to za szybko.
Dla wszystkich. Zakochanych.
Ale za szybko leci, no.
Nie, dla wszystkich. Tak, ja umiem to śpiewać.
Ale to trzeba y, nie, karaoke.
Tak, mama. Tak, tu jest karaoke.
To nie jest karaoke.
Jest karaoke.
To nie jest karaoke.
Czy piszę, no, karaoke, tak?
No ale to ja dla... Dobra, ale to jest dla kogo? Ja nie wiem.
Dla wszystkich panów.
No, no. Nie, to jest dla tych, którzy lubią się... <clears throat> Nie, nie powiem, no.
Ha, widzisz, co mi pisze?
Którzy lubią się bzykać. To jest dla wszystkich, którzy lubią się bzykać.
No właśnie. On napisał, że się zakradnie w nocy do mnie.
<laughs>
Tak, zapraszam z chęcią.
Dla pszczół, tak. Dla wszystkich pszczółek. No, nie, no. Dla tych, którzy lubią się kochać, no. Niech będzie, no. No. Jeszcze jak mają czym bzykać.
No właśnie.
Panowie, jak macie czym bzykać, to bzykać. A jak nie macie, to już odciąć i wyrzucić do kubła.
Co nie mam?
Bo to już jest bez sensu.
Aha, no. To mi się coś dzieje, jak się żądło, nie? Bzy, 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 bzy.
<laughs>
Bzy.
Dobra.
O, to dobrze.
No dobrze, że ma. I dobra, już cicho. Ej, koniec. Natala. Boże, Ala. Weronika.
Weronika.
Wszyscy świeci.
Wszyscy świeci. Dla... Ale teraz?
Już w miarę cicho. Ostatnia nutka lecisz.
No dobrze, no Jezu. Dziewczynę tylko zobaczyłem, głowę nagle straciłem. Zgrabne nogi, mini w kratkę, fajną mam sąsiadkę. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.
Wreszcie raz się odważyłem i do parku zaprosiłem. Patrzą na nią same wdzięki, potem hola do łazienki. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Zobaczysz kiedyś, kochana, jak dobrze będzie z rana.
Karmonu.
Nie gorzej też z wieczora, to jeszcze lepsza pora. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Uśmiechasz się, moja miła, bo już to przeżyłaś. Nie wiem, co będzie dalej, a ty śpiewasz stale. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Uwierz mi, malutka, dlaczego noc za krótka? Ja nie mam ochoty na twoje galoty. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, bara, riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 Riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.
Nie ma bara bara. Już do spania.